Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Kontynuując poprzednie wątki audycji i pozostając cały czas w aspektach odporności organizmu, chciałabym dziś poruszyć kwestię dość krępującego problemu, jakim jest IBS. Zespół jelita drażliwego to zaburzenie czynnościowe przewodu pokarmowego, na które cierpi dzisiaj już około 20% społeczeństwa i znacznie częściej cierpią kobiety. O czym dokładnie jest mowa? Nawracające bóle brzucha występujące co najmniej raz w tygodniu. Do tego bóle głowy, częste bóle pleców, brak koncentracji, ospałość, naglące wizyty w toalecie, często hemoroidy, ale również problem z wypróżnieniem, z częstotliwością, nawet z intensywnością wypróżnienia, ze zmianą konsystencji stolca. Państwo pewnie słuchają tego w pracy, a może nawet i przy posiłku, za co przepraszam, ale proszę mi wierzyć, że gdybyśmy czasem zastanowili się, będąc w toalecie, co mamy za sobą, zamiast przeglądać Facebooka czy czytać gazetkę z marketu, mielibyśmy o wiele mniej problemów zdrowotnych i problemów na starość. Wyróżnia się różne postacie IBS, zarówno biegunkową, jak i zaparciową, jak i mieszaną. I wszystkie typy mogą przechodzić u jednego pacjenta jeden w drugi, stąd bardzo często są duże problemy w diagnostyce tej jednostki chorobowej. Przy IBS mamy do czynienia z efektem domina, bo kiedy zaprzyjaźnimy się z takim IBS-em na dłużej i nic z tym nie zrobimy, pojawi nam się w końcu dysbioza jelitowa. Pojawi się nietolerancja pokarmowa, później alergia, a zaburzenia w mikrobiocie jelitowej to zaburzenia w szeroko rozumianej funkcji osi mózg-jelito. Stąd problemy jelitowe są przyczyną choćby depresji czy stanów lękowych. Na co zwrócić uwagę, kiedy zaczynają się problemy? Przede wszystkim na środowisko. Czy jest dookoła nas coś, co może nam szkodzić, na przykład dymy czy toksyny? Kolejny aspekt psychologiczny. Większość problemów jelitowych spowodowana jest psychosomatyką i problemami emocjonalnymi i tutaj bardzo zwracam uwagę rodziców. Problemy w szkole, bóle brzucha u dzieci, bóle głowy to najczęściej nie tylko szkolna wymówka, a IBS, który idzie w parze z brakiem koncentracji, może mieć wpływ na przykład na wyniki w nauce i ogólne zachowanie dziecka, a później nawet na zmiany w charakterze. Na co jeszcze powinniśmy zwrócić uwagę? Na nietolerancje pokarmowe i alergie, które manifestują się często jelitowo. Ważne jest też spojrzenie na nasze żywienie z perspektywy przysłowiowej muchy na ścianie. Zazwyczaj latami popełniamy błędy żywieniowe, a najbardziej jesteśmy przywiązani do rytuałów, które najbardziej nam szkodzą, jak chociażby uwielbiana z rana kawa na czczo. Do tego przetworzone jedzenie, jedzenie w pośpiechu, zapijanie kolą czy kawą, to wszystko nie sprzyja pracy naszych jelit. Pierwszym plastrem na drażliwe jelita jest zawsze uregulowany cykl wypróżnień, to jest eliminacja produktów drażniących, Kolejno zastosowanie probiotykoterapii, najlepiej celowanej. Do tego ustalenie pułapu zapotrzebowania na błonnik i rodzaj tego błonnika i dopiero później regulowanie diety globalnie. Do tego jakby doszła jeszcze praca nad psychosomatyką, wówczas staniemy się spokojniejsi oraz silniejsi i takie też będą nasze jelita. Na zachętę do działania powiem na koniec jeszcze, że w jelitach produkowane są hormony szczęścia oraz komórki układu odpornościowego, więc jeżeli one są szczęśliwe i zdrowe, to także zdrowi i szczęśliwi jesteśmy my.